Witam na kanale Winnydegustator. Ja nazywam się Piotr Sałek. Dzisiaj wino z Sycylii. Odnalazłem w winniczce. Czy troszeczkę jeszcze win z Sycylii mam, ale kiedyś więcej kupowałem. Bardzo lubiłem Nero d'avola szczególnie. I tutaj mamy takie fajne wino. Producent Case Alta. 16 Filari się nazywa. Tak jak powiedziałem, Nero d'avola 2015 rocznik, 14% alkoholu. Uprzedzę, że w Polsce niestety niedostępne. Bardzo fajnie, bo wino jest zalakowane, niektórzy to lubią. To jest powiedzmy takie dodatkowe zabezpieczenie. Od razu powiem, bo są czasami niektórzy się zastanawiają, w jaki sposób otwierać takie wino, które jest zalane woskiem. Metod jest wiele. Niektórzy opukują najpierw albo powiedzmy nożykiem. Można też podgrzewać. Natomiast ja mam inną metodę, która zwykle się najczęściej sprawdza, czyli po prostu nie przejmuję się tym i wkręcam normalnie tak, jakby tego nie było. Powiem tak, zwykle się udaje, więc zaraz zobaczymy, czy tym razem też się uda. O, proszę bardzo, nawet całe schodzi. Także w tym momencie też zależy, bo czasami jest tak, że zostaje, a reszta schodzi. Proszę bardzo, całość elegancko zeszła. Możemy sobie wykręcić korek. Tu jest w tym momencie cały ten wosk, który został. Tu jest praktycznie taki bardziej jak guma, ale no, on też stwardniał po prostu. Korek dosyć krótki, ale zwykle te wina nie są jakoś tam przeznaczone do bardzo długiego leżakowania. Myślę, że 10 lat to jest jeszcze ok. Zresztą widać, że korek też jest, w każdym razie jest naturalny, jest cały, dopiero gdzieś tam kawałeczek dopiero powiedzmy delikatnie ściemniał od wina. <clears throat> Zobaczmy same wino. <clears throat> Już widać po kolorze wiek. No mamy 10 lat, już jest takie troszeczkę ceglaste. Ciągle kolor jest czerwony, ale już tak właśnie na obrzeżach jest ceglasty. A zaraz zobaczymy, jak to. No dawno nie piłem Nero d'avola, bardzo fajne. Dużo jeżyn. Gorzka czekolada, dużo się dzieje. Aromat bardzo fajny. Mówiąc szczerze, to nie było bardzo drogie wino. Ja za nie zapłaciłem bodajże, tu mam napisane 12,20, ale nie pamiętam, czy to była cena netto. Musiałbym sobie sprawdzić. Ja to kupowałem prawdopodobnie na Fresco di Vigna, to jest taki dystrybutor. To jest powiedzmy takie zrzeszenie różnych producentów na Sycylii. I oni mają bardzo dobre ceny, jeżeli chodzi właśnie o wina z Sycylii. Mają wina z całych Włoch, <clears throat> natomiast specjalizują się w winach z Sycylii. Tam też są właśnie zlokalizowani.
Przesyłka nie jest droga, więc parę razy po prostu kupowałem pojedyncze wina tak dla testów, żeby zobaczyć, a to też głównie dlatego, że po prostu są tańsze, a będąc na Sycylii kiedyś troszeczkę tych win popiłem, więc bardzo mi się spodobały. A też nie ukrywam, że cena i jakość, zwykle te wina są bardzo fajne, bo właśnie nie są bardzo drogie, ale naprawdę są nadspodziewanie dobre. A i główne szczepy to jest właśnie Nero d'Avola, to jest bardziej po zachodniej części, no i Mascalese, tam jest jeszcze Nerello Cappuccio, tam jest kilka tych szczepów, ale właśnie Nero d'Avola z jednej strony, a z drugiej właśnie Mascalese, które bardziej bliżej Etny właśnie jest zrobione, daje jakby inne wina. Nero d'Avola zwykle jest taniczne, zobaczymy jak w tym przypadku. Kwasowość, tanina już jest dosyć miękka, bardzo fajnie funkcjonuje. Jeżeli chodzi o... Teraz tak, tanina już jest, tak jak powiedziałem, miękka, natomiast jest całkiem sporo kwasowości. Nadaje jakby żywiołowości temu wino. Jest wyczuwalny alkohol, ale nie jakoś mega mocno. To jest też pierwszy łyk, więc wiadomo, też trzeba się troszeczkę przyzwyczaić. Bardzo fajne, dużo jeżyn, czekolady, wiśnie też wchodzą, może czereśnie. Tanina też jest jakby dalej wyczuwalna. Bardzo fajne wino. Myślę, że no, będę je wysoko cenił, szczególnie ze względu na cenę i jakość. Może w międzyczasie, zanim wezmę kolejny łyk, znalazłem te wina, bo ja bardzo często posługuję się wyszukiwarką Wine Searcher. No i tutaj najtaniej wychodzi właśnie, są same włoskie sklepy Divine, ja wkleję ewentualnie 65 zł już z VAT-em na miejscu tam, tak? Wiadomo, plus koszty przesyłki, ale Winitop i te no dużo jest. W Polsce, jeżeli zaraz sobie zobaczę, czy w Polsce, ale wydaje mi się, że w Polsce, no ja tego nie znalazłem. No niestety, niestety mi nie pokazuje. No nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, niestety w Polsce nie ma. Ktoś może mieć, ale po prostu nie, może nie ma przez internet sprzedaży. Natomiast generalnie w ogóle, zanim jeszcze dopiję, to powiem tak, że wina z Sycylii naprawdę są bardzo fajne, niedrogie i bardzo polecam, w szczególności jeżeli chodzi o cenę, jakość. Także jeżeli ktoś ma jakieś nawet minimalne możliwości związane z przechowywaniem wina, to po prostu zamówić sobie karton czy dwa kartony wina to nie jest dużo. Biorąc pod uwagę, ok, wiadomo, że ten koszt transportu jakiś będzie, ale nie jest horrendalnie wysoki. Natomiast Natomiast w tym momencie możemy zaoszczędzić po prostu na winie. Bo tak jak powiedziałem, no takie wino 65 zł, a u nas pewnie by kosztowało ze stówę, więc zaraz zobaczymy, jak dalej. Taniny jeszcze są jak najbardziej obecne, mimo że jest przewaga kwasowości, to ciągle jest sporo tanin. Alkohol jednak jest dalej mocno wyczuwalny, więc nie jest tak dobrze ukryty. Wino jest bardzo wytrawne, praktycznie cukru resztkowego nie ma, jest go bardzo śladowe są ilości. W związku z tym też nie ma jakby co za bardzo ukryć ten alkohol. Ale to nie jest tak, że to wino mega grzeje, po prostu troszeczkę ten alkohol jest wyczuwalny. Natomiast wino w dalszym ciągu nadaje się do starzenia. Mimo że to jest 2015 rocznik, no też powiedziałem, że Nero d'avola jest taniczym szczepem, więc te możliwości starzenia jak najbardziej są. Wino jest mega ciekawe, jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i po prostu przypuszczam, że muszę go zamówić, bo to jest moja ostatnia butelka. Miałem chyba jeszcze jakieś inne wino bodajże od tego producenta. On właśnie zwykle, z tego co pamiętam, tak pakuje w takie butelki, takie niższe, właśnie takie bardziej pękate, często właśnie zalane woskiem. Chyba było białe, ale jakoś tak białe chyba mi nie weszło. Natomiast to jest mega ciekawe, więc ja na pewno będę zamawiał. No i dobrze, werdykt, jak to wino wygląda ostatecznie. Kurczę, jest mega dobre. 91 punktów. Oj, to nie no, tanin jest jeszcze całkiem sporo. Powiedziałem, że już się wydaje, że taniny są miękkie, ale jednak czuć jakby też tak troszeczkę taką włochatość w taninach, więc myślę, że to wino jeszcze za parę lat może być jeszcze bardziej ułożone. Myślę, że to jest kwestia 2, 3, 4 lat. Powinno być nawet jeszcze ciekawsze. Natomiast jeżeli chodzi o jego jakiś tam potencjał, no to tak powiem, przypuszczam, że z 5 lat to na pewno. Potem to wino powoli może zacząć schodzić w dół. Czyli no, możemy wziąć pod uwagę, że taka przydatność tego wina to jest 15 lat. I ja teraz mówię o winie, które no, to parę lat temu było 12-20 Jeżeli chodzi o euro, tyle to wino kosztowało, więc naprawdę mega dobra cena. Więc biorąc pod uwagę cenę, jakość, no to w tym momencie chyba jeszcze nie dałem nigdy do tej pory, to będzie 5 na 5, bo to jest naprawdę, to można kupić karton i w takiej cenie to jest naprawdę genialne wino. 91 punktów. Powiem szczerze, gdyby nie takie drobne błędy, być może jeszcze kwestia 2-3 lat właśnie, jak to wino jeszcze się bardziej ułoży, to może nawet i 92 punkty bym dał, bo nie chcę tutaj oceniać jakby potencjału, tylko oceniam to, co mam w tym momencie w szklance. Więc wino jest bardzo fajne. A jeszcze muszę powiedzieć, że jest bardzo fajne gastronomicznie, bo jakby taniny, kwasowość jest bardzo wydatne, ono ciągle trzyma mi się w ustach, jest intensywne, długie. Bardzo polecam, bardzo polecam, super wino. Także jeżeli ktoś ma ochotę, ja tam podlinkuję, spróbuję znaleźć jakąś tam najniższą cenę i po prostu może ktoś będzie miał ochotę, to zachęcam. W razie czego podzielcie się jakimiś uwagami, nie wiem, czy ktoś może takie wino pił, a ewentualnie jakieś inne wina z Sycylii. Dajcie znać, bo pewnie będę zamawiał, to może jak macie jakieś tipy czy coś, to chętnie skorzystam. Dzięki, do następnego kieliszka. Hej.